To mi daje nadzieję, że może ktoś kiedyś zrobi wystawę moich torebek. Warto zbierać.
Ej, całe życie mi mówiłaś, po co to zbierasz magazynu, jeszcze wyrzucisz wszystkie stare rzeczy.
Bo jest różnica, Darku, pomiędzy manelarstwem a kolekcjonerstwem. Zwiedzając Nowy Jork, trzeba pamiętać o tym, że im bliżej wody, tym zimniej.
Ale tu jest nieźle. Kamera tak tego nie odda.
Odda.
Nie.
Oddała.
Ty oddaj kamerę.
Słuchajcie, mamy to, mamy jedno wspólne w trójkę zdjęcie, a nie, że nasz fotografem
Najlepszy. Eine kleine Fotografen.
robi raz mi, raz Harry'emu. Słuchajcie, to jest cała produkcja, mamy nawet światło, które nam oświetla buzię z tej strony, gdzie światło nie dochodzi. Ona jest pełna profeska.
I co, dupy?
Jeszcze 30 lat temu Brooklyn był określany jako miejsce, gdzie śpi klasa pracująca, ta, która obsługuje bogatych na Manhattanie. Dzisiaj Brooklyn to miejscowa, w której nie jeden Nowojorczyk marzy o tym, aby zamieszkać. Nie tylko ze względu na spektakularny widok na Manhattan z drugiej strony rzeki. Brooklyn jest miejscem, w którym po prostu chce się bywać. Z tym, że mówimy o tym bliższym Brooklynie, nie tym głęboko, hen daleko. Im dalej od rzeki, tym większe ryzyko, szczególnie wieczorami. Palce mam zmarznięte, jakby było z minus 10. To wszystko ze względu na wodę.
We're gonna go swimming next, you know?
<laughs> Sure.
To jest turystyczna atrakcja.
<laughs> Ja może wyglądam na walniętą, ale nie aż tak, Harry, nie aż tak. Postanowienie jest takie, że będziemy codziennie jeść kiszonki.
Tak?
Mhm.
Dobra.
No może być ciężko znaleźć kiszonki gdzieś na Bahamach, ale póki człowiek w Nowym Jorku to nie szuka problemu, tylko znajduje rozwiązania.
No, więc kupimy sobie sałatkę i włożymy między skarpety.
Jesteśmy w takich nowojorskich koszykach i oczywiście wybraliśmy kuchnię japońską, która jest nasza ulubiona.
Somewhere on the scene. It got a little longer, so it seems. I burned out, so to speak. Now come a little closer.
Jak to się mówi, uważaj, żebyś pod mostem nie wylądował. Ale w przypadku Brooklyn Bridge to jest całkiem przyjemny scenariusz.
And I like it. It's still a bit.
Jak tu byliśmy 3 lata temu i robiliśmy sesję, to wydawało mi się, że ta kamienica to jest wymarzone miejsce do mieszkania. Chciałam wtedy mieszkać na Dumbo i podziwiać sobie Brooklyn Bridge. Dzisiaj wiem, że jeżeli będziemy tutaj mieszkać, to na Manhattanie. Chodź, jeszcze pokażemy pośrodku igły Empire State of Building, która jest w ogóle super ekstra, tylko tam jest Empire State.
Tu nie ma Empire State of Building. Empire State Building mieszka bez of.
Dobrze, Empire State Building się normalnie zrobi. Piczka, zasadniczka, miodek. A gdyby ktoś się zastanawiał, skąd się wzięła nazwa Dumbo, to nie jest to od tego sympatycznego słonika. Jest to skrót of Down Under the Manhattan Bridge Overpass. Tak jest, Dumbo. Od pierwszych liter tych słów. Koniec z Dumbo, lecimy teraz na The Edge, na Setne piętro. Jest tak zimno, że nie wiem, jak my to zrobimy. Ta atrakcja będzie trwała tylko 15 minut, ale myślę, że wystarczy, żeby przemarznąć. Nieważne, skupmy się na tym, że będzie przepiękny widok, ponieważ jest wiatr, który rozgonił chmury. Będzie pięknie. Lecimy.
You know I gotta keep pushing through. Yeah, I keep doing my own thing. Yeah, never looking back again. I can get it, I can make it, yeah, I know it, and I'm never looking back again. Yeah, never looking back again. I can get it, I can make it, yeah, I know it, and I'm never looking back again.
To, co przed chwilą zrobiliśmy, to było naprawdę przepiękne. I świetny był timing, żeby zrobić to o zachodzie słońca. Co prawda nie widzieliśmy samego słońca, ponieważ było za chmurami, ale widzieliśmy wszystkie budynki, które zaczęły się świecić, kiedy jeszcze było w miarę jasno i to zrobiło niesamowite wrażenie. I oto Harry, który spędził w Nowym Jorku 20 lat, zatem można go nazwać rasowym New Yorkczykiem, stwierdził, że City Climb, który przed chwilą zrobiliśmy, to jedna z najfajniejszych rzeczy, które można zrobić w Nowym Jorku. Jeżeli ktoś nie życzy wchodzić tak wysoko i tak ekstremalnie, to sam The Edge, czyli taras, na którym obecnie jesteśmy, też jest fajny. Jest to takie 360 view, z każdej strony można pooglądać przepiękną panoramę, czy to w ciągu dnia, czy o zachodzie, jak kto życzy.
Or friend, ever seen lightning hit same place twice? Won't say I'm God, but Zeus like. Also the guy with the juice side. Phase Avishai, we cruise. Vibing, we vibing under the city lights. Whatever the wind.
Za chwilę będziemy jeść pizzę bez sera.
Bez sensu.
Trochę to pokrzyżowało Dariuszkowe plany, gdyż życzył sobie pizzę, tu proszę. Nie wiadomo co to. To jakaś taka focaccia chyba.
I've been dreaming of a love. I've been looking up above for someone lately. I've been waiting for someone, been looking out for anyone to save me, baby. I've been dreaming of somebody lately, somebody that takes me and makes me. I've been thinking maybe I've gone crazy, but I want somebody that can really.
Na mnie największe wrażenie zrobiło to, że podłoga była ekranem. Tak właśnie sobie wyobrażam siłę kosmosu. Niby chaos, ale tak naprawdę wszystko jest w odpowiednim ordunku, tak jak być powinno. To było piękne.
Niby chaos, a jednak boli głowa.
<laughs> To co? To teraz please don't tell do baru?
No dawaj.
I agree that talking feels pointless. Still it happens every night. You know that I need ya, but I'm so sick of this, not sure I can leave ya. It'd be so hard to quit, but every night that we explode, wish I could walk out that door. Hate that I
Dariusz, uśmiechnij się, jesteś w ukrytej kamerze.
Running out of second chances. Ooh, oh, you keep taking me for granted. Ooh, oh.
Czasami się zdarzają takie miejsca, które na żywo nie są spektakularne, ale jak się włączy kamerę, weźmie telefon, zrobi zdjęcie, nakręci filmik, to nagle cała magia się pojawia. Więc cheers to that, cheers to takie miejsca. Tak jak mówiliśmy z Dariuszem w poprzednich filmach, odstawiliśmy alkohol w zeszłym roku, więc te sytuacje, kiedy ktoś nas wyciągnie na drinka, jak to dzisiaj zrobił Harry, to jest taka, wiecie, dużo bardziej celebracja. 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 Harry! Twoje zdrówko!
Sorry? Twoje zdrówko.
Cheers!
Na zdrówko, czas.
I'm feeling high when I'm low. I need it more when you're close to me, close to me. I'm feeling high when I'm low. I need it more when you're close to me.
Oh, yeah, yeah.
No i wchodzimy do najpiękniejszej części. O, ile książek.
To są same Biblie.
To może chociaż taką książeczkę, Darku, byś przeczytał na tym wyjeździe.
Ta jest zamknięta, nie dla mnie.
A jednak Dariusz coś tam wyhaczył ciekawego.
No weź się nakręć, jaka piękna jest.
Tu jest historia Napoleona. Tak wygląda pan Morgan, który te wszystkie książki nazbierał.
Trzeba przyznać, że pan Morgan pięknie nazbierał. To mi daje nadzieję, że może ktoś kiedyś zrobi wystawę moich torebek. Warto zbierać.
Ej, całe życie mi mówiłaś, po co to zbierasz magazynu, jeszcze wyrzucisz wszystkie stare rzeczy.
Bo jest różnica, Darku, pomiędzy manelarstwem a kolekcjonerstwem. Pięknie tu, ale idziemy, ponieważ to jest nasz przedostatni dzień w Nowym Jorku.
Nie mięso.
Jeszcze mamy morze atrakcji, więc Dareczku, proszę szybciej się żegnać tutaj z tą sztuką. Właśnie pan trąbił, żeby być na vlogu. No, proszę. Muzeum najlepiej odwiedzić w piątek, ponieważ wtedy wejście jest bezpłatne, tylko trzeba się zarejestrować nieco wcześniej online, czego my nie uczyniliśmy, zatem zapłaciliśmy 22 dolary, ale niech będzie, warto wspierać kulturę, historię i sztukę. Iron Flat Building, tam z tyłu, to pierwszy drapacz mur, który powstał w Nowym Jorku w 1902 roku. Jak to bywa z takimi wynalazkami? Został okrzyknięty najbrzydszym, a z pewnością nietrwałym, bo z pewnością wiatr go przewróci budynkiem. I dopiero kiedy już całkowity projekt został wykonany i ujrzał światło dzienne, okazało się, że ludzie zaczęli go lubić. To również pierwszy budynek, w którym zastosowano stalową konstrukcję. Być może właśnie dzięki temu stoi do dzisiaj.
I've been working like a dog, day and night, trying to finish up this job and do it right. There's only a few things that a man like me needs, and Jesus whiskey, and you're right next to me, singing, hey, honey, I'm coming home. Don't know why I'm gone so long. Hey, honey, coming.
No to dzisiaj będzie, słuchajcie, na śniadanie whisky.
No jakoś to przeżyjemy.
Dariusz nawet zakatarzony czuje więcej niż ja.
<laughs>
Ja czuję whisky.
And a little bit of smoke.
Yeah, a little bit of smoke, yeah, for sure.
Co zrobiłeś, Dareczku?
Prawie się posmarkałem do kieliszka.
A tutaj mamy 100% żytnią whisky. Ponoć w sklepie można kupić 60-70% z żyta, a tu
For me the best
You like this one the best on the nose?
mamy setkę. Jak to powiedzieć temu miłemu panu, że ja w ogóle nie lubię whisky?
some European.
Chyba zostawię to dla siebie.
I'm bartender, so I like to use them kind of for specific things.
Każdy bourbon to whisky, ale nie każda whisky to bourbon. Żeby być bourbonem, trzeba spełnić 5 zasad turbodynamiki A, B, C, D, E. Zaczynamy od A, musi być American. B musi być w beczce. <laughs> To się akurat zgadza z językiem polskim. C. Co było na C?
Wiesz co, mężu, pomógłbyś. Corn, thank you. Yeah. C jak corn, czyli wiadomo, musi być zrobione z kukurydzy i nie tylko zrobione, ale i większość ziaren użytych ma być z kukurydzy, 51%. D, distillation. Proszę nie pytajcie mnie, o co chodzi z tą destylacją, ja po prostu wiem, że w alkoholu ona następuje. I może przejdźmy do E, extras, czyli no extras. Tutaj nie ma żadnych dodatków, jest tylko i wyłącznie ziarno. W sumie 4 rodzaje ziarna, ale żadnych zapachów, więc Dareczku, wybacz, niestety nie możesz sobie zrobić własnej whisky, albo możesz zrobić, ale to wtedy już nie będzie bourbon.
My world has come together, and maybe I just wanna let it shine. There is no good or better. I think tonight I'm gonna make it mine. I stepped out.
Czyli okazuje się, że Fashion Week to jest festiwal z tradycjami.
Tak.
Cashing big checks. I bought the whole block out. Now that's a big flex. Peeping out my Uber window like what's next? Got
Żeby cały ten przybytek obejść, przeczytać, zapoznać się i jeszcze zapamiętać, to chyba tydzień. Tak lekko. Tego jest tutaj tak dużo.
Ty lubisz modę, chodź, pokażę ci coś. Ciekawe, czy byś ubrała, dobra?
Modę na sukces, Darku, lubię.
Myślę, że chodziłabyś tak po ulicach?
arrived, mad that I survived.
To jest bardzo dobre.
Taka tuba.
To jest ekstra na bad makeup day.
Tubadur.
Kiedy nie masz ochoty się nikomu tłumaczyć.
You're mad, mad. Don't let envy turn you into a trash bag. So get glad, glad. Find out why you sad, sad. All that jealousy, you should subside. I think it's time to turn that mirror on you. Put it up close for a clear view. And look deep down inside. And soon you will find a pretty soul that needs more shine.
Cieszmy się, Darku, że już nie ma dinozaurów.
Mówię, pierwszy lepszy jest i tak wyższy ode mnie.
Nie miałbyś zbyt wiele szans.
Ale by mnie nie dźwignął. Ma małe rączki.
Że z tym byś sobie poradził. Może dałby ci trochę fory. <laughs> Ze względu na więzy rodzinne.